Betonowa pustynia i miasto ogród. Jakie skojarzenia budzą w nas te dwa hasła? Niezależnie od tego, czy naszym wyobrażeniem idealnego miejsca zamieszkania jest apartament na trzydziestym piętrze z widokiem na centrum miasta, czy też otoczona ogrodem willa na przedmieściu, powinniśmy być świadomi wszystkich korzyści, jakich dostarcza nam zieleń miejska. A jest ich naprawdę dużo. Pozytywnie wpływa na jakość powietrza, którym oddychamy, zarówno oczyszczając je z różnego rodzaju substancji, szkodliwych gazów, pyłów, czy też pochłaniając dwutlenek węgla. Może osłaniać od wiatru, ograniczać hałas, reguluje lokalny klimat poprzez wpływ na temperaturę i wilgotność powietrza. Dla przykładu jedno duże drzewo ma takie działanie jak pięć przeciętnej wielkości klimatyzatorów, które pracują dwadzieścia godzin na dobę. Zieleń miejska wspomaga gospodarowanie wodami opadowymi, minimalizuje efekty ulewnych deszczy oraz pomaga retencjonować wodę w glebie. Wbrew obiegowym opiniom poprawia również bezpieczeństwo na drogach. Proszę sobie wyobrazić, że kierowcy jadący jezdnią, wzdłuż której rosną drzewa, odruchowo zmniejszają prędkość pojazdów. Ale aby zieleń miejska optymalnie spełniała swoje, swoją rolę, niezbędne jest zachowanie konsekwencji w łączeniu poszczególnych jej elementów w takie zorganizowane systemy przestrzenne, czyli budowanie zielonej infrastruktury miasta. Tylko wtedy pozwolimy jej na wydajne i stabilne świadczenie korzyści ekosystemowych.